Nie, ten mały. Ile on już może przejść na własnych siłach, to jest niesamowite.
Skubany jak daje po schodach. Ty, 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 ale tego to nie zjadaj przypadkiem. Dziękuję bardzo. Mhm. No nie. Jest, udało się. No. No, śpiewaj, śpiewaj, tata.
Co on tam podnosi? To nie kiep jakiś? Idź na górę. Nie wiem, jakiegoś robaka wyszło. No i to jakieś śliwki, sralki, nie wiem co tam jest.
Brawo! Brawo, Filipku, brawo!
O, jakie buty, chodź tu.